Nie.
Co was wkurza najbardziej?
Niska cena.
Na wszystko.
Wysoki koszt produkcji, niska cena płodów rolnych.
Mhm.
Bardzo niska, bym powiedział, że cena jest no po prostu z czasów komunistycznych, a koszty produkcji mamy cztero, pięcio, dziesięciokrotnie większe jak trzydzieści lat temu.
No tak, tak, to jest... No tak, inflacja dała się odczuć, co?
Inflacja dała się odczuć.
Ile najniższe wynagrodzenie poszło do góry w ostatnich latach?
Każdy sprzęt rolniczy, każdy sprzęt rolniczy podrożał e, set razy, nie tylko dziesiątki razy, tylko set razy podrożał, bo każdy ciągnik teraz w granicach kosztuje miliona złotych, gdzie, gdzie pięć osiem lat temu kosztował na przykład jeszcze sto pięćdziesiąt tysięcy.
Aha. A co z tym Zielonym Ładem?
Zielony Ład po prostu jest do, według mnie do zlikwidowania, żeby go po prostu oddalić, i bo to bez sensu jest, żeby ziemia ugorowała na przykład.
Aha.
I wprowadzać te głupie takie teremele przepisy po prostu, które utrudniają. Mi się wydaje, że po prostu niech, niech tworzą przepisy ludzie, którzy po prostu powinni sobie zacząć gospodarzyć, a nie tylko siedzieć na wysokich szczeblach i stanowiskach, nie mając zielonego pojęcia, co tu się dzieje na dole.